Siedzę tu już godzinę, a ty jeszcze.
What the hell? Oh my god! Co jest? Przecież to są ręce bogini.
Jestem cała mokra.
Ręce bogini. Ten róż? Prosto kurwa z niebios. Przecież to jest znak, znak z niebios. Nawracajcie się. Widzicie te ręce? Ręce bogini? Widzicie to? Złap mnie, zbogosław mnie. Trochę świński kolor.
No to jest świński.
Trochę świński. Trochę kolor w stylu Pepy. Nie, żeby ona była jakaś taka, tylko bardziej chodzi mi tutaj o jej aparycję świńską. Patrz, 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 patrz. Liżę.
Podoba się.
Tak, jest to ręka bogini. Piątka.